Halo, halo. Witam wszystkich. I co my tu mamy? Czy to jest Cosmoteer? No nie, no nie jest to Cosmoteer. To jest coś teoretycznie 10 razy lepszego. Nawet nie wiem, czy lepszego, ale jest mega zaawansowany. To jest taki Cosmoteer właśnie, tylko super mega zaawansowany i gra się z punktu widzenia człowieka, a nie statku lub nawet admirała, który prowadzi całą flotą. No i zobaczmy, chwilkę już tutaj tą grę obczajałem, jest taki scenariusz zapoznawczy, taki można powiedzieć action. The First Jump, tak, to było The First Jump. Taki scenariusz akcji, biega się, strzela, nie wiadomo co, ale nie o to w tej grze chodzi. Chodzi o to w tej grze, żeby zbudować statek, zbudować bazę, wyciągać surowce. Trochę jak Minecraft, taki Minecraft w kosmosie. Jako że lubię gry kosmiczne i ekonomiczne, to spróbujmy. Zacznę nową grę. To jest chyba w story, nie, original content, story, czy sandbox. W sandbox zaczynamy jako Star System, Customize. Podobno trzeba wyłączyć pogodę. O. Okej, zobaczymy, co to nam da. Generalnie gra jest mega skomplikowana. Sterowanie, są milion klawiszy, milion funkcji, milion wszystkiego. Zaczynamy na ziemi, podobno jest najłatwiej, tak, easy, difficult, difficulty. No dobra, zaczynamy. Zobaczymy, co z tego będzie. O, już mi się kręci w głowie. Jesteśmy w kapsule ratunkowej i spadamy sobie. Press F to passenger seat, K to ship control panel. A, to jest ship control panel. Generalnie jestem w kapsule. O, można zrobić to tak, że patrzeć z zewnątrz. Jestem w kapsule, która ląduje. O, mamy szczęście, otworzył się spadochron samoczynnie. Lądujemy na takiej planecie podobnej do Ziemi. I jesteśmy... Tutaj jestem, nawet nie widać, ale siedzę sobie na siedzeniu w kapsule awaryjnej, która spada na ziemię dosyć ładnie, można powiedzieć zielono, drzewka i tak dalej. Okej, i co teraz? <laughs> I co teraz? Aha, hello engineer, my name is Goodbot, I'm AI teacher, aha, okej, czyli jest taki samouczek. Dobra, to zobaczmy samouczek. Aha, mówi mi, jakie są klawisze. F1, aha, wow, wszystkie, no właśnie, to są same klawisze funkcyjne, to jest cała lista klawiszy funkcyjnych, super, super, dzięki. Dzięki AI bot. Okej, dobra, press F1. You can access useful information. Changing your view. Aha, czyli to taki tutorial, tak, żeby view sprawdzić sobie Alt wheel. Co? Alt plus mouse wheel? A, czyli mogę oddalić, przybliżyć.
Normalnie mouse nic nie robi, więc tylko do ten. A i V, czyli pierwsza perspektywa, perspektywa ten, perspektywa zewnętrzna, taka third person i first person można sobie włączyć. I w Alt można sobie oddalać. Toggle view. Ok, czemu mi nie zaliczyło tego? Tym first and... Jakoś mi nie chce tego zaliczyć. Ok, wyjdziemy teraz, wychodzę z mojej kapsuły. Okej, jestem tutaj takim człowieczkiem. Mogę sobie włączyć, że widzę ze człowieczka, mogę widzieć, że widzę z daleka. Aha, i Alt mogę sobie przybliżyć, tak, żeby widzieć bardziej ten, no ale chyba wolę tak. You will be building in no time. Third person camera is the first person. Co? First person will switch to first person if there are objects in your way. Aha, czyli third zmieni się first, jeżeli są jakieś obiekty. Aha, W, S, D. No tak, no to wiem. Shift W, teraz biegniemy z shiftem. Space to jump. Możemy biec, normalnie iść, możemy biec i jeszcze skoczyć do tego, ok. I C crouch, tak, czyli kucanie i można wchodzić kucając. No tak jak standardowo w grach, które nie gram, co prawda, ale standardowo w grach, w strzelankach, shooterach. Mamy jetpacka, tak, który daje X, czyli można lecieć. Wtedy lecę w ten sposób, że patrzę do góry, do dołu i mogę latać. Ok, jeszcze trzeba się ustabilizować, bo się od razu mi robi niedobrze, jak jestem na boku. Space and fly, space and C to fly up and down. A, czyli do dołu i C w dół. Właśnie się uderzyłem. Co tu mamy? Move. WSD to move and strafe. No to to już robiłem. Co ja potrzebuję? X. Tak, dobra. WASD. No nie zaliczyło mi w jakiś sposób. Good bot jetpack. Ok, teraz mi zaliczyło, musiałem trochę polatać. Okej, znowu się uderzyłem. Turning off dampers with flying will allow you to move slowing down to get you. Wyłączanie damperów, nie mam pojęcia, jak to się robi. A, kiedy jestem w locie. A dampery to jest chyba coś takiego. Dampery to jest coś takiego. A dampery to jest coś takiego, co ma mnie chronić. Toggle Z. Czyli włączenie damperów, dampery to jest coś takiego, co utrzymujemy w danej pozycji. Ok. Dobrze, że moja tutaj jest, pokazuje mi, gdzie jest mój pod.
Fuel low.
This is my first use relative damping CZ to keep velocity of ship under cursor.
Fuel critical.
O, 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 chyba zaraz umrę. To by było tyle.
Your health is critical.
Mam mało życia. You can heal yourself by interacting console. Skończyła mi się bateria, skończył mi się w hydrogen, czyli wodór mi się skończył jako napęd mojego jetpacka. I prawie zginąłem spadając. I teraz muszę wracać. No właśnie, mogę sobie pobiec, ale strasznie daleko, strasznie wolno. Jak się lata, to jakoś szybciej się lata, a na piechotę trzeba się nieźle natrudzić. Jezu, jak daleko. Biegnę i biegnę. A, ale sam się, życie mi się regeneruje. I mówi teraz tak, replenish your health. Trzeba pójść do... Na tym podzie mam jakieś tutaj takie metody, ale nie wiem, jak to działa. Teoretycznie powinna być tutaj jakaś opcja, żeby się nas... To jest inwentarz, ale powinna tutaj być taka opcja do leczenia. Nie widzę opcji do leczenia na moim padzie. K to open terminal. I tu inventory. I tu inventory of H2A. Muszę zrobić inventory i potrzebuję hydrogen. Dobra, biorę, jeszcze mogę ice. Dobra, wziąłem hydrogen i oxygen, czyli wodór i tlen. I mogę wobec tego naładować. O, już mi się naładował, automatycznie mi się naładował ten, naładował mi się jetpack. Tu nie ma jakichś survival packów? Nie wiem, gdzie jest, powinien być taki moduł leczniczy, ale nie widzę tego modułu leczniczego. Respawn pad. Replenish your health. Mówi, że mam moje zdrowie K. Mówi, że mam się wyleczyć. Inventory, production. Mam wyleczyć niby się, ale nie wiem jak. A mogę wejść jako passenger seat, ale to mnie nie interesuje. Muszę wiedzieć, jak się wyleczyć. Może tu jest jakieś... Nie ma. Generalnie jak się na coś patrzy, to powinno się to aktywować. Potrzebuję jakiegoś medikita. O, może tutaj. Uuu, coś znalazłem. Tak, w F to recharge and heal. Ok, F. Trzeba przytrzymać F i wtedy się naładowuje prąd, bo ogólnie w kostiumie, w stroju mam tlen, wodór, prąd, a życie, no to życie to jest ogólnie, ale to jest ten, to pozwala survival kit, tak, to pozwala mi się ładować, czyli tak szukałem, chodziłem, ale było trochę schowane. No dobra, no to na razie mam jakieś podstawy zaliczone, ale tutorial mi się skończył i nie wiem teraz, co mam robić, nie mam żadnych wskaźników, co robić. Bo już mi się właśnie bardzo szybko, latając, bardzo szybko mi się kończy wodór.
No i co ja mam robić teraz? <laughs> Nie wiem, no dobra. Na razie to było tyle, muszę teraz się dowiedzieć, co dalej robić, bo nie mam żadnego tutorialu. Tutorials, introduction, bla. Aha, to są tutoriale, które mogę sobie otworzyć. Okej. No dobra, dobra, no to trzeba, zaraz to trzeba zrobić, ale nie wiem co. Dobra. Na razie tyle, potem zobaczymy, co dalej. Cześć.